Dobra.
Są dwójki, nie?
No. Dobra, czekaj, zaraz będzie Uncharted Breeder. Good Breed.
Content.
Content alert.
Łóżko niszczę?
Dawaj!
Zniszczone!
Łe!
Nie skarpetowałem! To jest!
Uff.
Co, co to było?
Uff! Ten mieczyk, masz ten mieczyk.
No, dzięki, już idę, już idę. Gdzie?
Tu, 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 tu.
Czekaj.
Tu, le, tu.
Dobra, dzięki. Dobra. Moonwalkować?
Dobra, dajesz.
Content robimy.
Nice.
Dobra.
Ej, dobra, tymczasem, tym razem...
Kilka klatek.
Uwaga, bo to... Je- Jezu. Tam jest już y, diaks typo.
Co? Już?
Tak?
Jak?
Nie wiem. Ale nie na diaksach, tylko na środku jest diaks typo.
Powiedz.
A teraz jest na diaksach.
Dostałem jakiś... To jest!
Co jest? Anczet, proszę cię, obroń nasze łóżko.
Dobra, leży.
Nice!
Taki chcesz itemy?
No.
Tu są jak taki. Idziemy na środek?
To było piękne.
No.
Ła!
Ej, tu jest.
Idą, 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 idą!
Idą? Gdzie? Tu! Idę już, idę już, idę już, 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 już. Czekaj, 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 czekaj. Już, już ci pomagam, już pomagam. Czekaj, oni idą w drugą stronę.
Uff. Wywaliłem emerald.
To jest. Co się dzieje?
Uważaj, bo jest na górze. Kasztan jeden.
Tu jest. Kasz, lecę, patrz to, patrz to, patrz to, patrz do góry.
Co?
Chciałem zaraz zniszczyć łóżko i będzie.
Ty, oni się biją pomiędzy sobą. Nie wiem, czy się mieszać w ten konflikt.
Idziemy.
Mediaksowe sety i będziesz mógł lecieć. Czerwony idzie, czerwony idzie, czerwony.
Nie. Chodź tu, chodź, chodź, cofaj, cofaj, cofaj. Ła. Cofaj, szybko, szybko, szybko.
Dobrze, że nie trafił!
Dobra, dobra, dobra.
A.
Jest. Pomóż.
Maloła!
Dobra. Dam radę, dam radę. Umarł.
Jest!
Idę, chodź, tu idą, tam, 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 tam.
O, rzeczywiście widzę ich. Zeżryj koksa lepiej, masz? Masz.
Nie mam właśnie, a, dzięki. Dobra, czekaj, tego, a.
Czekaj, masz. Żryj! Żryj! Szybko!
Nie, już, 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 jest, jest, jest.
Aaaa! Aaaa! Aaaa!